Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Diego w kolejnym odcinku z gry pod tytułem Hidden Deep. <laughs> Ogólnie odcinek nagrywam drugi raz. Będę na siebie uważał, szefie, ale najpierw muszę pokazać widzom, co się stanie, gdy podpłyniemy za blisko reaktora czy innego Digsby Heistra. Nie wiem, nie jestem inżynierem, jestem po gastronomii <laughs> i samozwańczym artystą. Więc co to jest? Do końca nie wiem. Ale robi coś takiego. Bleh. <laughs> Nie ma rączek, nie ma ciasteczek. Ale tak, tutaj akurat e, gra chciała, raczej twórca chciał, żebyśmy zrobili coś takiego, taką głupotkę małą. Bo jak widzimy, tutaj mamy gracza numer trzy, raczej e, załoganta numer cztery. Ale resztę załogi mamy tu. Przy dźwigu. E, ogólnie mała historia co do próby nagrywania, którą chciałem machnąć przed chwilą. Odcinek wyszedł mi fajnie, miałem kilka fajnych akcji. Jak na przykład zaklinowanie się kombajna i odblokowanie go za pomocą C cztery. Um, ale to już zapomnijmy o tym. Problem był taki, że po ostatnim streamie zapomniałem włączyć mikrofonu <laughs> w Explicie. Ale zawsze nie dam to trochę czasu. Przy okazji od razu zbadamy sobie te doły w łatwy i wygodny sposób. Dobra, tutaj nie ma nic. Dobra, jedynka, co, ma, co tu masz za broń ustawioną na start? Pistolet. Smith and Wesson. dziewięć milimetrów. Pistolet. O, hamuluj. Padnie. Prosto w blachę. Jedziesz dwójka. <laughs> Dronka. Rany. Została mi jeszcze ta i, no, ta i jeszcze jedna tylko. Dobra, Robal mnie olał. Na, sz-, znaczy jeszcze na szczęście, szczęście w nieszczęściu. Dobra, to jest ta dziura.
I tam jeszcze mamy jedno, z tego co... Fuck. Murphy, ty wiesz, ile kosztuje taka świetlówka? Potrącę ci z wypłaty. Ładny szczał. O, nie, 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 nie. Aby było. Sprzęt za grube miliony, ale <laughs> narzekam na świetlówkę, nie? Tak było. A w tym dole mamy... O, robala. Parobal. I mamy absolutne nic. W sumie tutaj moglibyśmy się pewnie też na chama dokopać, ale pewnie twórca zostawi taką awaryjną alternatywę. Jakbyśmy zrobili to, co ja prawie przed chwilą, czyli stracili sprzęt za kilka sesinów. Gdzieś w dole. To moglibyśmy się tam pewnie tamtędy dokopać. Ile w ogóle mamy? E, trzy ładunki, na spokojnie byśmy dali radę. Dobrze byśmy stracili dwóch załogantów. <laughs> W samobójczym kopaniu. Dobra. Jest git. Uż. Jedziesz, sztygar. Zbyt blisko. Czekaj, to sobie podejdziemy kawałek. Okej, chyba starczy. Good. Checkpoint. A, i z takich wieści sprzętowych to w końcu po ośmiu, siedmiu latach nagrywania na YouTubie? Pa, pa, pa. Halo, pan Pułapka. Miało być klimatycznie. <laughs> Zaraz jak się spierdolę, to będzie klimatycznie. Halo, pan Rubal. O! Skąd?
Czo, tylko jeden? Okej, I guess. Au. Dobra, amunicji jeszcze mamy mały zapas. Żeby tego nie przerąbać. Na górę na razie nie mamy co jechać, bo jest na klucz. O, i nowi przeciwnicy. Pająki. Problem jest taki, że właśnie one potrafią skakać z sufitu. Jak ich naprawdę nie zauważymy, potrafią zaboleć. O! E, ostatnio właśnie opowiadałem o tych gniazdach, jak z obcego, które po zniszczeniu krwawią kwasem. Niestety same pająki tego nie robią. Trochę szkoda. Byłoby śmiesznie. Nie to. Goddammit. I będzie zaraz jak w filmie Alien, raczej jak z Alienem z filmu, z filmu Alien. No, wybuchaj. Pryszczu. I to nam może zadać obrażenia. Grabbing keys. Animumu. No i tak, po tych ośmiu latach nagrywania w końcu kupiłem sobie statyw pod mikrofon. Wow! Za szalone osiemdziesiąt pięć złotych polskich. Tak. Szarpnąłem się. <laughs> No i miejmy nadzieję, że będzie w końcu mniej słychać klikanie myszki i klawiszy. Jak będą trochę oddalone. Dobra, trzynaście pocisków, spoko. E, pięć pocisków? Absolutnie nie dam rady. Z czymś takim. A może bym dał. <laughs> Choć znając prawo Murphy'ego, to jakbym miał te pięć pocisków, to by mi nie starczyło. I mean. Pochłaniacz fal, otwarte. No więc zobaczymy, czy za te osiem dyszek mi się to na, na dzień dobry nie rozpadnie, a w najgorszym wypadku sobie to trochę zmodyfikuję.
<laughs> Dołożę się trochę blachy. Wiecie, orkowa technologia, white, white sprawy. Że jak będę wierzył, że to działa, to to będzie działać. E, dronek niestety nie mam. Dobra, nie skaczę, bo się potknie sobie skręcę kark. I... Stój spokojnie. Tak. Tak, i tutaj generator się wyłącza tylko na piętnaście sekund, więc musimy wziąć Connora. He, get it, bo twórca też się wzorował na obcym. Sarah Connor. Pewnie jakbym był bardziej ogarnięty z kinematografii, to poznałby pewnie resztę nazwisk. Murphy, Paxton. Paxton coś mi mówi. Ale skąd? I Hicks. Dobra, czwórka szybko. Żeby nas nie rozerwało na atomy. Dobrze. W jednym kawałku. Perfekt. Ohoho. Mało się nie zagapiłem. <clears throat> I mi się głos załamał. Troszkę. Ogólnie jestem naprawdę ciekaw tych kolejnych dwóch bodajże poziomów, które twórca dodał. Bo z tego co pamiętam, jak czytałem patch notesy, to właśnie miały być chyba dwa poziomy. Niestety ten patch też trochę popsuł. Z tego względu, że gra z uporem maniaka zmienia mi język na angielski. Jest pro... <laughs> Bunkos. Zmienia mi z uporem maniaka język na angielski. <laughs> Prawie do mnie skoczył chyba. Kurde, w sumie jestem ciekaw, jak wyglądała ta animacja. Może kiedyś na jakimś dodatkowym wycinku czy coś. Więc zmieniam mi z uporem maniaka na... Goddammit, brak amunicji na angielski. Wyłącza mi D L C. Oraz problem jest taki, że Mm, autosave'y są trochę spieprzone. Że jak przejdę misję i chcę kontynuować grę na przykład na dzień następny do nagrywania, to wczytuje mi poprzedni checkpoint z poprzedniej misji, którą ukończyłem poprzednio, ale gra tego nie łapie. Na szczęście, jako że tą grę już mam praktycznie skończoną, oprócz tych najnowszych misji, to sobie po prostu wybieram. Więc jest spoko do ugrania. Hop. Może wypadałoby napisać jakiś ten um, uwagi dla pana dewelopera. Znaczy wiem, że już pewnie tam kilkaset osób pewnie napisało, ale wypadałoby dla świętego spokoju. Pił. Trzy pociski. Ideolo. No, i misja w trzynaście minut, mniejsze straty niż po, przy poprzedniej próbie nagrywania. A tak jak mówiłem, będę się starał robić po jednej misji. A tak do dwudziestu minut to będzie optymalnie. Więc naprawdę jeszcze raz dziękuję wszystkim za oglądanie i cóż, miłego dnia. Pa, pa!